Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek na tym kanale, gdzie czas na odcinek z Pucharu Świata Widzów. Jest to już czwarty odcinek i ostatni odcinek z fińskiego turu. No po tych dwóch konkursach jest bardzo ciekawa sytuacja, oczywiście przedtem klasyfikacja generalna, gdzie mamy tutaj Fabiana, który no wygrał ostatni konkurs i no wykorzystał to, że Kasper bardzo słabo wystąpił w tym pierwszym konkursie w Kuusamo. Dopiero druga dziesiątka. Na trzecim miejscu Bartwek, który zrehabilitował się, bardzo dobry kolejny konkurs. Może oprócz tego pierwszego w Lahti, czwarty Van Mankey. Będzie bardzo ciekawie, też bardzo ciekawie jest w klasyfikacji yy, fińskiego turu, ponieważ prowadzi tutaj Fabian jako jedyny przekroczył notę ponad sześćset punktów. Drugi jest Kacper i trzeci Biały. Jak sobie tak zobaczymy, naprawdę jest emocjonująca walka. No jak widać osiemnasty Bartwek, no mimo tego, że znakomicie wystąpił w, pier- w drugim konkursie, to niestety ten pierwszy za... Yy, no niestety spowodował to wszystko, ale dobra, chyba bez gadania lecimy do konkursu w Kuusamo, wiatr randomowy, no i czekamy. Jestem w innym pokoju, więc zobaczymy, jaki będzie głos, czy taki inny, jakieś takie będą w tle jakieś dźwięki. Yy, mam nadzieję, że nie będzie taki sam jak u mnie, bo niestety z powodów takich nie będę mógł nagrywać w pokoju, ale to tylko taki jeden odcinek, więc pewnie w poniedziałek już wszystko wróci do normy. Zaczynamy, mamy wiatr pod narty po raz drugi, no i super. Widać, że przynajmniej w Kuusamo mamy dobry wiatr. I zaczyna to wszystko Polish Gamer, bardzo na razie słaby sezon. No przynajmniej ten jeden konkurs, ten ostatni, może zaliczyć na plus, no bo tam przynajmniej, no nie był ostatni. Był trzeci od końca, chociaż tak miejsce siedemnaste to i tak za dobry wynik nie jest. sto pięćdziesiąt i sześć dziesiątych punktu, no nie przekroczył punktu H S Polish Gamer. No i obawiam się, że to nie może być dobry wynik, chociaż poczekajmy, no bo jeszcze osiemnastu skoczków do końca pierwszej serii. Macierek trzysta dwadzieścia ety, też bardzo na razie słaby, słaby sezon, ale może dzisiaj będzie jakieś przełamanie. No i tak, będzie prowadzenie po tym skoku. sto czterdzieści sześć metrów, no pewnie takie skoki będziemy widzieli, yy, w całym konkursie. No i o dziewięć i trzy dziesiąte punktu. No i teraz czas na wujka dziewięćdziesiąt trzy. No, gdy sobie zobaczymy w Pucharze Narodów, to właśnie Estonia jest najgorszą reprezentacją. Chociaż i tak nie wliczana jest do tego klasyfikacja, no bo wiadomo, że troszeczkę jest taki handicap z tego powodu, że na przykład Polska ma aż pięciu zawodników, a na przykład taka Estonia, taka, nie wiem, Stany Zjednoczone, dwóch zawodników, Estonia jeden, a teraz sto czterdzieści osiem i pół wujka, ale niestety wylądowany na dwie nogi. I Proszek. No wreszcie pierwszy konkurs czołowej dziesiątce. Proszka może być zadowolony, ale może powalczy o coś więcej. Rosjanin.
Też jedyny Rosjanin w stawce, więc można tak go nazwać jedynakiem, a ten skok naprawdę jest niezły. sto czterdzieści osiem i pół i sto sześćdziesiąt dwa i sześć dziesiątych pierwsza, ale moim zdaniem też nie ostatnia nota. Oj, będzie moim zdaniem wysoko. Będzie nawet wysoko. A teraz drugi z Polaków, Pomidorek. No na pewno tacy zawodnicy jak Biały, Roblox Media yy, są takimi liderami reprezentacji Polski. No a taki Pomidorek i Polish Gamer są takimi outsiderami, chociaż może to się zmienić. No dzisiaj to się nie zmieni, bo Polacy będą na samym dole, sto czterdzieści cztery i pół, nawet nie przekroczył noty ponad sto pięćdziesiąt punktów, no i o osiem dziesiątych przegrywa z drugim Polakiem. Camelo, reprezentant Hiszpanii. Dwóch Hiszpanów, jak mówiłem, no mimo tego bardziej na tej Ferrari jest takim ważnym, ale w Kuusamo bardzo słabo. Camelo lepiej wystartował, chociaż na pewno Kuusamo nie mogło zaliczyć do udanych konkursów, ale sto czterdzieści dwa i pół, no ale miejsce dopiero czwarte. Czyli na razie na to wygląda, że Camelo zakończy ten pierwszą serię w drugiej dziesiątce. I Rolix. Jeden chyba taki z jedynych Azjatów, bo jeszcze można zaliczyć Kazachstan i Chiny. Czyli jeszcze takie trzy reprezentacje azjatyckie mamy w Pucharze Świata Widzów. To chyba jest jedyny Japończyk w ogóle, bo w pierwszym sezonie nie mieliśmy chyba Japończyka. A tak, sto czterdzieści osiem i pół i znakomity skok Rolixa i jest prowadzenie. Bardzo ładnie, trzy punkty przewagi nad Proszkiem. No i teraz Bartol. Bardzo dobre miejsce wczor-, przedwczoraj, przedwczoraj, nie wczoraj, wczoraj nie było filmu, przedwczoraj był film. W Kuusamo bardzo dobry wynik w czołowej piątce, no widać, że polubił tą skocznię. Czy też będzie tak samo po tym skoku? No nie wiem. sto czterdzieści cztery metry, no i miejsce dopiero piąte. No nie powtórzy chyba tego wyniku z przedwczoraj Bartol, ale czy powtórzy ten wynik Bartolini? To jest pytanie. Troszeczkę awans miał w tej klasyfikacji po tym chyba trzecim miejscu. Wiem, że mam sobą pamięć, ale chyba trzecie miejsce, tak mi się zdaje. Więc pierwsze podium, ale czy ostatnie? Zobaczymy, może będzie jeszcze kolejny dzisiaj. No to nie będzie skok na prowadzenie, sto czterdzieści sześć i pół, ale będzie drugie miejsce, więc bardzo polubił tą skocznię Bartolini. Chociaż no strata dwa i cztery dziesiąte do Rolixa. I Matejko Ferrari. No widzisz, duży pech na razie w tych wszystkich trzech konkursach. Pi-, pierwsze dwa konkursy, lider po pierwszej serii, potem spadek. Yy, a ten ostatni konkurs Kuusamo tragiczny.
Jeden z najgorszych wyników, no i chyba to powtórzy. No bardzo nierówna forma Matejko. Potrafi daleko skoczyć, on potrafi daleko skakać, ale niestety, gdy jest drugi skok, jest słabo. No i dwóch Hiszpanów na siódmym i ósmym miejscu. Matejko jest niestety dla niego najgorszym. Więc dzisiaj pewnie Hiszpanie będą pewnie nad, będą już chyba takimi do towarzystwa zawodnikami. George, reprezentant Chin. No i to, to nie był jakiś dobry skok. sto czterdzieści dwa metry i miejsce siódme. No ale no reprezentant Chin nie może być zadowolony. Na prowadzeniu Rolix, na drugim Bartolini i na trzecim Proszek. Teraz będzie ta trójka Polaków. Biały. No Biały trzeci na razie w fińskim turze, mimo tych wyników, ale naprawdę może dzisiaj zaskoczy. Potrafi daleko skakać. Będzie na pewno próbował bronić tego trzeciego miejsca i chyba będzie sto czterdzieści siedem i pół i jest to miejsce drugie. Znakomicie. Znakomicie Biały. No mają taki biało-czerwony na razie te pierwsze i drugie miejsce, bo Japonia i Polska bardzo podobne, czy takie same barwy, tylko że in-, inaczej wygląda ta flaga, ale już o flagach nie będziemy mówili, my będziemy mówili o skakaniu, bo teraz kolejny Polak, no trzech z rzędu, jeszcze drugi, Kubarti trzysta. Ale nie. Niestety to nie będzie dzisiaj dobry wynik, sto czterdzieści jeden metrów, no można powiedzieć, biały jest w czubie, ale Kubarti trzysta już nie. I teraz Roblox Media. Popatrzmy. No skok Roblox Medii. I skok bardzo dobry. sto czterdzieści siedem i pół, widać, że będzie próbował zmazać tą plamę po pierwszym słabym konkursie. Bardzo ładny wynik, ale teraz taka mała przerwa przed jeszcze tą najlepszą piątką. I wracamy, teraz czas na najlepszą piątkę. Zaczyna to wszystko czarny, no. Amerykanie na pewno mogą być ucieszeni z tego, że mają dwóch Amerykanów w czołowej piątce. Na pewno czarny goni swojego rodaka i będzie go gonił znakomicie. sto czterdzieści sześć i pół. No i jest to miejsce szóste mimo tego, ale takie są małe straty i przewagi, że spokojnie może jeszcze zaatakować podium. Jak odpowie na to kolejny Amerykanin, Farin Mankey?
Początek sezonu znakomity, zwycięstwo w Innsbrucku, potem niestety zahamował Fan Monkey, ale może dzisiaj będzie to przełamanie i może będzie miejsce wysokie. To nie był aż tak dobry skok, chociaż sto czterdzieści sześć metrów, kolejna nota ponad sto sześćdziesiąt, ale przegrywa ze swoim rodakiem, ale to bardzo minimalnie. Drugi znakomity skok Fajna Monkeya i już jest w czubie tabeli. I teraz została nam trójka. Bartwek, Kacper i Fabian. Szwedzko-turecki, kazak, kazachstański, jak można to powiedzieć, trójca, tak można powiedzieć, ale Bartwek sto czterdzieści pięć metrów wylądowane na dwie nogi. Nie polubił w ogóle tej skoczni, nie polubił Finlandii. Oczywiście przedwczoraj bardzo dobry wynik, ale dzisiaj jest ostatni. Widać, że jest jakaś niestabilność w tych wszystkich skokach. Jak odpowie Kacper? Musi atakować i klasyfikację Pucharu Świata Widzów, ale i też klasyfikację fińskiego turu. On to odpowie, on na to odpowie, on na to odpowie! Ale sto czterdzieści sześć i pół będzie wysoko, jest to miejsce czwarte, czyli będzie przynajmniej piąty, czyli to będzie wysoko. Rolix biały już na pewno będą na podium po pierwszej serii. No dopiero po pierwszej, teraz Fabian, który skacze znakomicie w fińskim turze, lider nawet tej klasyfikacji Pucharu Świata Widzów i lider fińskiego turu. Czy będzie tak po tym skoku? Nie będzie liderem, ale sto czterdzieści trzy i pół, no i jest dopiero dziesiąty. I tak wygląda klasyfikacja. Pierwszy Rolix, drugi Biały, trzeci Kar-, trzeci Roblox Media, czwarty Kacper, piąty Bartolini, szósty Proszek, siódmy Czarny, ósmy Fan Monkey, dziewiąty Macierek, trzysta dwadzieścia jeden i dziesiąty Fabian. No co to można powiedzieć? Znowu zawiódł Bartwek, bardzo słaby skok, może się poprawi w drugiej serii i wiecie co? Bez od razu cięcia, bo już wcześniej było cięcie, nie chce mi się znowu ciąć. Jedziemy, zaczyna to wszystko Bartwek. dziewiętnaste miejsce po pierwszej serii, bardzo słaby wynik. Musiał bardzo szybko gonić na samą górę skoczni, bo chyba się też tego nie spodziewał, że będzie musiał zaczynać tą drugą serię. Ale o wiele dalej. Poprawny skok, sto czterdzieści pięć i pół. No gdyby tak skoczył w pierwszej serii, to byłby w czubie. Albo przynajmniej czołowa dziesiątka. Ma tak, dopiero miejsce w drugiej dziesiątce. Pewnie tak zostanie. Polish Gamer będzie... Nie Polish Gamer, no... No przepraszam, chyba się zwyczaiłem do tego, że Polish Gamer zaczyna. Albo jest jednym z najgorszych z Polaków, ale nie jest najgorszy. Co to na pewno cieszy Polisza, chociaż no też się cieszy Polaków, bo jest to Polak, pomidorek. A skok sto czterdzieści sześć i pół oczywiście da mu to prowadzenie.
Popatrzmy za chwilę na skok Polisza Gamera. Jest jakiś tam mały progres, ale no... Może jeszcze wybuchnie z tą formą, może taka zasłona dymna przed tymi mistrzostwami świata w Zakopane. Przecież Polacy będą skakać u siebie. Na... chyba w stolicy polskich Tatr. W stolicy skoków narciarskich i wszystkich sportów zimowych. A teraz sto czterdzieści trzy metry i Polish Gamer mimo tego jest ostatni. Szkoda, szkoda naprawdę. No, ten pierwszy sezon był znakomity, a teraz jest na pewno dramat, bo kolejny skok bardzo słaby, czy bardzo słaby poza H S, ale w tym Pucharze Świata Widzów będzie trzeba skakać na pewno dalej. Może te fińskie skocznie mu nie się spodobały, mu się nie spodobały. Matejko Ferrari. Dwóch Hiszpanów tutaj będziemy mieli po skoku Matejko, to czy pierwszy on, drugi Camelo, ale sto czterdzieści pięć i pół oczywiście daje mu to prowadzenie, więc przynajmniej utrzyma to swoje miejsce. Czy utrzyma też swoje miejsce Camelo? To jest pytanie. piętnaste miejsce. Pięciu skoczków, czterech do zakończenia. Tak, cztery. Nie, no jestem debilem. Pięciu. Camelo? No i piękny skok, ale czy wyprzedzi swojego rodaka? sto czterdzieści sześć i pół? Tak jest, tak jest, wyprzedza. Czyli Camelo będzie najlepszy z Hiszpanów po raz kolejny. Znowu w Kuusamo o trzydziestą wyprzedził swojego rodaka. No i teraz czas na Q Bartiego trzysta. No i cóż, zobaczymy, jak się spisze teraz reprezentant Polski, który no był drugi w klasyfikacji generalnej, najlepszy z Polaków. No ale no pewnie może po tym konkursie spaść, chociaż sto trzydzieści siedem i pół będzie prowadzenie. Też mało odjęte jak na warunki, jakie mamy w Kuusamo. No i dwóch Hiszpanów na czele to już historia. Chociaż dalej są na podium, no ale pewnie tak nie zostanie. George, reprezentant Chin. No powiedzmy sobie tak, no na pewno liczył, każdy liczył tutaj na lepszy wynik w pierwszej serii, ale w drugiej można się poprawić. I się poprawi znakomicie! Ależ piękny skok, sto czterdzieści dziewięć i pół metra. No, przedwczoraj nie pokonaliśmy tej bariery stu pięćdziesięciu metrów, może dzisiaj, ale trzysta dwadzieścia jedna dziesiąta z najlepszy, najdłuższy skok w ogóle tego całego konkursu. No wcześniej najdalszy był Rolixa sto czterdzieści osiem i pół, ale teraz pół metra i mielibyśmy skok ponad sto pięćdziesiąt albo idealnie sto pięćdziesiąt. Bartol!
Reprezentant Francji. No powiedzmy sobie szczerze, on ten wcześniejszy konkurs miał znakomity, ale coś się popsuło, coś się popsuło. W te czterdzieści osiem godzin coś musiało się popsuć, bo dopiero siódme miejsce, czyli przedostatnie, czyli pewnie będzie miał drugi najgorszy punktowany. No, drugi na razie najgorszy, ale jeszcze poczekajmy na resztę, chociaż wątpię, że reszta coś popsuje. Wujek dziewięćdziesiąt trzy, ostatni z zawodników drugiej dziesiątki. Potem będziemy zaczynali tą czołową dziesiątkę. No jeszcze będzie miał szansę zaatakować wujek. Właśnie ten bardzo sezon taki niemrawy Estończyka. Wcześniej wraz z Brankersem tworzyli bardzo dobry duet. A tak niestety bez Brankersa. No nie wygląda to za dobrze. Ale poczekajmy. Może za chwilę będzie wujek obudzi się i będzie skakał na najwyższym poziomie. Jest piąty. Ale wątpię, że to mu da znakomity wynik. Pewnie będzie to druga dziesiątka. I zaczynamy tą czołową dziesiątkę. Fabian. Popatrzmy na Fabiana. Lider Pucharu Świata Widzów. Ale na ile? Czy po tym skoku przestanie być liderem? Ładnie wyszedł z progu. I piękny skok, ale czy na prowadzenie? Nie, sto czterdzieści sześć metrów i jest to trzecie miejsce. Szkoda, że Fajński Jumping od razu pokazuje tą notę. Mogliby tutaj dać jakąś dramaturgię. Chociaż tak pewnie mógłby być jakiś glitch, że pewnie by się to ładowałoby w nieskończoność. A teraz Macierek trzysta dwadzieścia i ty. Dziewiąte miejsce. Bardzo dobre warunki, no może to wykorzystać. Chociaż tutaj bardzo błędnie tutaj organizatorzy pokazali nam tutaj tą strzałkę, bo wygląda by wiało w plecy, a nie pod narty. Ale niestety przyzwyczajenie, bo zawsze ta kamera jest z lewej strony, a w Kuusamo tak dziwnie w prawo. A tutaj czwarte miejsce Macierka, no przez chwilę był najlepszy z Kazachów, to było troszeczkę dziwne, a no niestety okazało się, że to Fabian będzie dalej. George już na pewno i yy, Q trzysta będą w czołowej dziesiątce, ale co będzie z fajnym Monkeyem? Czy on wykorzysta te znakomite warunki? dwa metry na sekundę pod narty? Chyba troszeczkę za wcześnie wyszedł z progu. No ale mimo tego poleciał daleko. sto czterdzieści siedem i pół i będzie liderem. Jest liderem Fine Monkey, czyli będzie dobry wynik moim zdaniem dla niego, bo ósme miejsce, ale poczekajmy, bo jeszcze reszta będzie skakała. A popatrzmy, jak sobie poradzi drugi Amerykanin, Czarny. Siódme miejsce po pierwszej serii. Lepszy. No ale na razie najlepszy z Amerykanów, ale i tak mogą się cieszyć Amerykanie, bo mają dwóch zawodników, którzy skaczą równo i stabilnie. Ale chyba będę mógł odwołać te słowa. Chociaż sto czterdzieści trzy i pół też to był niezły skok. Ale niestety piąte miejsce, czyli pewnie tylko jeden Amerykanin będzie w drugiej dziesiątce. I drugi w pierwszej dziesiątce. I Proszek, który bardzo polubił te skocznie w Kuusamo, bo te wyniki w Innsbrucku, w Lahti, yy, druga dziesiątka, a w Kuusamo czołowa dziesiątka, może lepiej, ale warunki bardzo trudne. To czy jest wiatr pod narty, ale trzeba to naprawdę polecieć daleko.
I sto czterdzieści cztery metry będzie jednak! Będzie, no mimo tych warunków, no wiadomo, sześćdziesiątych tylko dodanych, odjętych. Bardzo trudne warunki, brawo, że sobie w nich poradził Rosjanin. Brawo. A teraz Bartolini. Została nam czołowa piątka. Bardzo polubił to skocznie, to widać w tych konkursach. Będzie, czy będzie tak daleko? Może być prowadzenie. I będzie sto czterdzieści sześć metrów i Bartolini jest pierwszy. Ale mimo tego miał dobre warunki, jak widzieliśmy, ta zielona linia troszeczkę się oddaliła po skoku Proszka. Wiadomo z jakich przyczyn. A teraz Kacper. Czy znowu będzie atak na podium? No ten pierwszy konkurs troszeczkę wpadka. Mówimy, że będzie atakował. Będziemy też porównywali do skoku Fabiana. Popatrzmy, sto... sto czterdzieści ileś metrów będzie trzeba skoczyć. sto czterdzieści sześć i pół będzie jednak liderem. No i na to wygląda, że odzyskał ten plastron lidera, reprezentant Turcji. Więc krótko go miał. Na to wygląda Fabian, bo miał bardzo małą przewagę nad Kacprem po tym pierwszym konkursie w Kuusamo. I teraz mamy podium. Roblox Media, Biały i Rolix. Dwóch Polaków i jeden Japończyk. Roblox Media. Fatalny konkurs pierwszy w Kuusamo. Czy teraz będzie znakomity konkurs? sto czterdzieści sześć metrów. Jest trzeci. Niestety chyba nie będzie podium. Kacper już na pewno będzie na nim, ale kto będzie teraz? Biały czy Bartolini? Oto jest pytanie. Albo może razem ex aequo. Wszystko jest możliwe. I popatrzmy. Trudne też warunki, w ogóle chyba nie wieje mu. Chyba też spóźnił te wyjście z progu. Ciągnie ten skok biały. sto czterdzieści cztery metry, nie będzie podium. Jest dopiero czwarty. Czyli z dwóch Polaków po pierwszej serii na podium chyba nie będzie żadnego. Bartolini po raz drugi na podium, ale na którym stopniu poczekajmy na Rolixa. Nie ma już nic do stracenia, widać, że ta presja zrzeszła z niego po tych konkursach w Lahti i Kuusamo. On teraz może walczyć o podium, tylko czy da radę? No i będziemy teraz czekać. sto czterdzieści sześć! Tak jest! Rolix! Rolix wygrywa po raz kolejny. Mamy chyba kolejnego zwycięzcę, bo mieliśmy Fajne Mankeja, mieliśmy Kacpra, mieliśmy Fabiana i Rolix. Cztery konkursy, cz-, cz-, czwarty różny zwycięzca. Pierwszy Rolix, drugi Kacper, trzeci Bartolini, czwarty Roblox Media, piąty Biały, szósty Proszek, siódmy Fine Monkey, ósmy George, dziewiąty Q Barty trzysta, dziesiąty Fabian. Mimo tego, że Fabian zachował czołową dziesiątkę, to pewnie i tak straci to dobre miejsce. Siedemnasty Bartwek, też troszeczkę rozczarowanie. Oczywiście sobie zobaczymy całą klasyfikację i tak jest. Kacper przejmuje plastron lidera.
A Rolix ma miejsce piąte. W generalce Bartolini siódme. Bardzo dobre wyniki, ale teraz czeka nas latanie, bo w poniedziałek zdecydowałem, że przetestuję sobie FIFA Mobile, a w środę i w piątek czekają nas konkursy na skoczni w Harrachowie, na tartaku. No wiadomo, troszeczkę już nieużywana skocznia, ale dla Pucharu Świata Widzów można tą skocznię odnowić. Klasyfikację generalną Kacper prowadzi bardzo dużą przewagę nad Fabianem, bo Fabian bardzo mimo tego mało punktów zdobył, mimo tej czołowej dziesiątki. Trzeci Fine Monkey, więc bardzo dobry wynik, więc ciekawy. No zwycięzca Rolix, jak mówię, na piątym miejscu, trzeci Bartolini na siódmym. Proszek awansował bardzo ładnie, trzynaste miejsce. A popatrzmy sobie na no, Puchar Narodu, to wiadomo, że Polacy, ale Amerykanie bardzo ładnie, Kazachowie tak samo. Bo proszę zobaczyć, zobaczyć, to Turkowie, mimo tego, że mają tylko jednego reprezentanta, to i tak mają więcej punktów niż takich dwóch Hiszpanów. To ciekawe. Ale dobrze. Kto wygrał klasyfikację generalną? Kacper. Kacper wygrywa, ale to tylko półtorej punktu nad Fabianem, więc bardzo była ciekawa walka. Trzeci biały, mimo tego, że chyba na żadnym konkursie nie był na podium. Na miejscu czwartym Rolix, więc było blisko, na piątym George, na szóstym Bartolini, na siódmym Roblox Media, na ósmym Czarny, na dziewiątym Fine Michael i na dziesiątym Q Barty trzysta. Tak to wszystko wygląda. No cóż, powiedziałem, że w poniedziałek będzie film z FIFA Mobile, bo wyszła dwudziestka dwójka. Jeszcze w nią nie grałem. Próbowałem, ale widać, że będzie troszeczkę trzeba lepszy internet, a próbowałem, musiałem, nie miałem wtedy Wi-Fi przy sobie, więc może jednak dlatego. Ale dobra, my się żegnam, ja się żegnam. Oczywiście ten film będzie tak zawsze szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, bo ostatnio była o dwudziestej drugiej, za co przepraszam, ale niestety nie dał rady. Ale dzisiaj spokojnie siedemnasta, szesnasta będzie, więc pewnie gdy wrócicie ze szkoły, to już będzie. Więc cóż, ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku i siema.